Witam Cię w kolejnym odcinku z serii, w której gram z mistrzem świata Magnusem Carlsenem, a dokładniej z aplikacją, która odwzorowuje jego poziom gry w poszczególnym wieku. Jesteśmy teraz na wieku 7 lat, więc przechodzimy sobie do partii od razu i w tym odcinku zagramy standardowo dwie partie, to już będzie ostatni odcinek z dwoma partiami, bo już potem jest 8, 9, 10 i już potem będzie na pewno dużo ciężej z nim grać. Tutaj jeszcze są mniejsze poziomy i te przedziały rankingowe są, że tak powiem, na pół roku. Więc idziemy sobie do partii, zaczynamy sobie partię i w tym momencie gram białymi, więc grałem już posunięcie E4 w tej serii, grałem posunięcie B3, zagram posunięcie D4. Zajmuję centrum, za chwilę chcę wyprowadzić figury, wszystko standardowo. Rywal zagrał posunięcie E6, mam możliwość zagrania E4 i przejścia do obrony francuskiej, mam możliwość zagrania C4 i zajęcia centrum. Ja nie wybiorę żadnego z tych ruchów, wyprowadzę sobie po prostu skoczka, już zająłem sobie jakieś centrum, więc pora wyprowadzać figury. Rywal też wyprowadza figurę, więc na pewno gra słusznie, tylko że zasłonił przy okazji swojego gońca, więc ten skoczek miał lepsze pole na F6, nie zrobił tego i w tym momencie ten skoczek gońca blokuje. Na razie zagram sobie E4, żeby otworzyć gońca. Jeżeli rywal daje mi centrum, dlaczego miałbym z tego nie korzystać? Zagrał posunięcie D5 przeciwnik, więc wyprowadzę sobie skoczka, jednocześnie obronię pionka. Rywal zagrał skoczek D7, wyprowadza figury, na pewno już widać progres, że ktoś go nauczył wyprowadzania figur, ale dalej to nie są pola optymalne, na pewno te skoczki miałyby jakieś lepsze pola, stałyby lepiej, załóżmy na C6 i F6, na polu D7 i E7 żadnej groźby mi nie stworzą. Więc zastanawiam się, jak wyprowadzić dalej moje figury. Mogę wyprowadzić gońca na pole D3, jest to dosyć naturalne. Mogę gońca wyprowadzić na pole F4 i wydaje mi się, że to zrobię. Goniec pole F4 już realnie atakuje pozycję rywala. Minusem jest właśnie to, że podchodzę pod tempo związane ze skoczek G6, ale i tak zagram sobie goniec G3 i gońca na takiej diagonali utrzymam. Przeciwnik gra H5, więc przeciwnik stworzył mi może jedną z pierwszych gróźb w tej serii w ogóle, czyli złapanie mojego gońca po posunięciu H4, bo jak zagram wtedy goniec E5, to rywal zagra F6. Ale ja się nie muszę bronić przed groźbami, szachy się charakteryzują tym, że nie ma obowiązku obrony przed groźbami, chyba że jest to szach i mogę rywala kontratakować, więc on grozi mi zdobyciem gońca, ja mogę zagrać skoczek B5 i atakować mu pionka na C7, grozić zdobyciem jakości, i czy tam po prostu pionka po biciu na C7 i rywal musi jakoś na to zareagować, więc stwarzam groźbę większą, kontratakuję rywala. Jak ktoś ci stwarza groźbę, nie musisz się koniecznie przed nią bronić, bo u ludzi często jest automatyczna reakcja, zagrał H5, chce zamknąć mi gońca, chce złapać mi gońca, zagram od razu jakieś H4 albo H3, żeby się przed tym obronić, a tutaj nie chodzi o to, my w szachach chcemy mieć inicjatywę, a inicjatywa oznacza to, że to my jesteśmy stroną, która groźbę narzuca i kontratak jest właśnie przykładem na to, że rywal stwarza mi jakąś groźbę, a ja się przed nią nie bronię, tylko próbuję się odgryźć, próbuję zrobić coś silniejszego. Dlatego w tej pozycji spróbuję zrobić coś silniejszego, zagram skoczek B5 i ten ruch służył temu, żeby zaatakować na C7 pionka. I przeciwnik zagrał goniec B4 szach, więc ruch bardzo dobry i chce zagrać goniec A5 za chwilę, żeby pionka obronić. Jest to praktycznie jedyna obrona tego pionka. Nie spodziewałem się, że takie coś znajdzie, a w tej pozycji takie coś nastąpiło. Gram posunięcie C3 w takim razie. No i już niestety, to znaczy niestety, niestety dla rywala nie wybrał najoptymalniejszej drogi. Mógł obronić pionka, nie oddając przy okazji pionka na polu D6, bo dwie figury atakują, jedna figura broni, ale nie zdecydował się na to, oddał pionka i teraz mam wybór, czym tego pionka zbić. Jak zbiję skoczkiem, to rywal sobie odbije, później mogę zbić gońcem, będę mieć gońca na silnej diagonali, na początku wtrącę bicie na D5, żeby mi nie wisiał jeszcze pionek na E4, ale wtedy będę mieć właśnie silnego gońca, a jak zbiję gońcem najpierw, później skoczkiem, to zderoszuję króla rywala. I wydaje mi się, że wolę mieć silnego gońca, bo skoczek z pola D6 nie będzie stał jakoś super stabilnie, podchodzi pod jakieś motywy z hetman E7 szach, dlatego zbiję sobie najpierw skoczkiem. Rywal prawdopodobnie odbije, ja mu zbiję na D5 i rywal zagrał król F8, więc ten ruch już pokazuje, że nie mamy do czynienia jeszcze z geniuszem szachowym w czystej postaci, tylko mamy do czynienia no jeszcze realnie z dzieckiem, z siedmiolatkiem, który do końca w szachy jeszcze grać na dobrym poziomie nie umie. Na początku sobie zbiję na E6 i później chciałem zbić na D6, ale rywal zdecydował się zagrać skoczek B6, więc przynajmniej obronił pionka na D6 i bije sobie na F7 w tym momencie. Rywal znowu nie kwapi się do odbijania materiału. Mogę sobie obronić za pomocą skoczek G5, pionka na F7, bo pionek na F7 w tej pozycji, jeżeli uda mi się go utrzymać oczywiście, jest dla mnie bardzo dobry. Jest to wolny pionek i na dłuższą metę będzie sprawiał duże problemy rywalowi, dlatego chcę tego pionka utrzymać. Gram sobie skoczek G5, skoczek na polu G5 jest figurą niebronioną, rywal mógł zagrać hetman E7 szach, teraz zauważyłem, tu zdarzyła się drobna podstawka z mojej strony. Może nie taka drobna, bo to podstawka figury, co prawda mam dużo pionków więcej, ale jeszcze podstawiłem posunięcie H4, więc muszę się tutaj skupić, bo zacząłem mówić, że rywal nie jest na najwyższym poziomie, a sam nie gram tej partii na najwyższym poziomie na pewno i podstawiam jakieś figury. Rywal zagrał H4, więc będę mieć realnie figurę mniej za chwilę w tej pozycji, ale jeszcze skontratakuję rywala. Zagram posunięcie goniec D3, zaatakowałem mu skoczka, no i tutaj rywal podstawił mi nie dość, że skoczka na G6, to skoczka na C4. Mam teraz przyjemny wybór, którego ze skoczków zbić. Zbiję skoczka na C4, żeby jeszcze mieć po E6 dla mojego skoczka. Więc przez chwilę wkradła się jakaś niepewność w mojej grze, co nie powinno się zdarzyć już na wyższym poziomie, no ale oczywiście na tym poziomie miałem już dużo materiału więcej i to by nic w partii nie zmieniło, czy by mi tą figurę zbił, czy nie. Goniec D3, rywal zaatakował mi skoczka, mogę mu zbić skoczka, mogę w jakiś inny sposób próbować się obronić. Wydaje mi się, że najprościej będzie po prostu odejść. Wisi mu skoczek na polu G6, jak mi zbije gońca, to mu zbije skoczka. On nawet mi nie chce zbić gońca, więc do pewnego momentu grał całkiem nieźle, a od pewnego momentu tak jak byłby zaprogramowany na to, żeby zacząć podstawiać. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ta aplikacja, ale czasami wydaje się to nieco dziwne. Rywal zaatakował mi pionka, więc pionka sobie obronię, wprowadzę sobie skoczka do gry i zrobię sobie roszadę.
I teraz mam motyw, że mogę jakoś próbować ustawić skoczka na G6 i będzie to w ogóle mat, więc zagram posunięcie goniec H7 i zobaczę, czy rywal się obroni, czy rywal się skusi na gońca. Rywal się na gońca nie skusił, ale będę dalej obstawiał przy swoim. Mogę zagrać H4, próbując wyrzucić hetmana, tylko rywal mi zbije na polu G3 i będzie pole na G6 kontrolował, więc wydaje mi się, że po prostu zagram skoczek G6 szach, rywal musi oddać hetmana, jak musi oddać hetmana, partia praktycznie się zakończyła. Mam już dużo materiału więcej, wprowadzam sobie hetmana do gry, wprowadzam sobie wieżę do gry i rywalowi pozostaje tylko bierna obrona, a nie ma już figur, żeby się realnie obronić w tej partii, więc biję na polu D5, zbił mi na polu H2, więc oczywiście podziękuję za prezent i zbiję wieżę, biję tak, żeby odblokować figury na linii E, jeszcze rywal daje rozpaczliwego szacha i odkłada nieuniknione, ale na końcu partia zakończyła się matem, więc partia wygrana i przechodzę na wyższy poziom. Na wyższym poziomie już będę bardziej uważny na pewno niż w tej partii. Dostałem 3 korony, więc aplikacja uznała, że zasługuje na wyższy poziom. Zobaczymy, jak pójdzie na tym poziomie. Czyli 7,5 roku. Jest to ostatni odcinek, kiedy gram dwie partie. I okej, przeciwnik zagrał E4, więc już ruch sensowny. Zagram posunięcie E6, czyli zagram sobie obronę francuską. I rywal zagrał D3, więc zagram C5 i zagram przy okazji obronę sycylijską. Nie dość, że obrona francuska, to obrona sycylijska. Szybko z jednego wariantu przeszliśmy do drugiego. Więc E3 ze strony przeciwnika, wyprowadzę sobie skoczka na pole C6 i posunięcie C3 nastąpiło. Więc rywal chce zagrać posunięcie D4 i zawalczyć o centrum, dlatego ja temu zapobiegnę, zagram skoczek F6, zaatakuję pionka na E4, zapobiegnę walce o centrum. I przeciwnik zagrał G3. Chcę wyprowadzić gońca na G2, myślę, że daje mi szansę powalczenia o centrum, mogę ustawić kolejnego. Wydawało mi się na początku, że rywal już będzie grał dużo sensowniej, ale posunięcie król D2 zaskoczyło mnie pod tym względem i to zaskoczyło mnie w sposób raz, że niezbyt pozytywny, bo myślałem, że będzie to większy challenge, a dwa, że dlaczego król D2 akurat w tej pozycji. Myślę, że nawet Magnus w wieku 7 lat by tak nie zagrał, po prostu aplikacja gra słabe ruchy, żeby naśladować Magnusa, który miał 7 lat. Zagram posunięcie D4, mogłem oczywiście zbić pionka i mieć pionka więcej, ale wolałem zaatakować gońca, no bo przeciwnik tego gońca nie musi wcale obronić i mogę sobie tego gońca zbić na polu E3. Więc biję na polu E3, przeciwnik nawet nie bije figury, więc tamten poziom wydaje mi się, że był troszeczkę cięższy, przynajmniej przez pierwsze kilka ruchów, ale oczywiście nie mogę się rozluźniać, bo ostatnio się trochę rozluźniłem i nie tyle, że wypuściłem jakąś przewagę, tylko podstawiłem figurę, a to się zdarzyć nie powinno. Biję na polu F2, rywal zbił, więc przynajmniej teraz zbił i gram skoczek E5.
Co prawda robię drugi ruch figurą w debiucie, ale widzę, że król rywala jest słaby, dlatego od aktywności figur wiadomo, atak na króla jest lepszy. Dlatego zdecydowałem się, że będę tego króla atakował. Zagram C4, chcę teraz odciągnąć obrońcę z pola D3 i chcę zbić pionka na E4. Nawet nie musiałem tego obrońcy odciągać, po prostu mogę tego obrońcę sobie zbić w tym momencie. Przeciwnik zagrał posunięcie król G2, więc biję sobie pionka. Najprostsze rozwiązanie i wprowadzam sobie hetmana jeszcze do ataku. Przeciwnik zagrał C4, więc biję sobie kolejnego pionka. Przeciwnik zbił na polu D3, więc jakąś tam ideę ma. Na pewno wisi mi skoczek, więc posunięcie hetman C6 nie byłoby najlepsze w tej pozycji, ale mam figurę więcej. Mogę oczywiście hetman wymienić, jest to droga najprostsza. Chciałem nie wymieniać tych hetmanów, żeby utrzymać atak na króla, ale oczywiście mogę wygrać w inny sposób niż atakując króla w tej partii, dlatego zbiję mu pionka na polu B2. Rywal dał mi szacha, zagram goniec D7. A nie, nie zagram goniec D7, bo mi zaatakował skoczka na polu B2. Chciałem być sprytny i chciałem zobaczyć, czy będzie chciał wymienić hetmany, czy nie, bo jeżeli nie będzie chciał wymieniać hetmanów, to zadziała to oczywiście na moją korzyść, bo jestem stroną, która atakuje króla i która ma bezpieczniejszego króla i wtedy hetmanów wymieniać automatycznie nie chcemy. To jest częsty błąd w ogóle robiony przez ludzi, którzy mają przewagę materialną, że niektórzy są nauczeni, żeby wymieniać jak najwięcej figur i nie dość, że często przy wymianach tych figur osłabiają sobie pozycję, to jeszcze zabierają sobie szansę często na szybsze i pewniejsze zakończenie partii jakimś atakiem na króla, załóżmy. Więc jeżeli masz przewagę materialną, to to, że wymienisz figury, to nic ci nie zmieni w pozycji, dalej będziesz mieć figurę więcej, tylko czasami ciężej będzie ci tą figurę po prostu realizować, więc nie polecam stosowania tej zasady. No oczywiście jest coś takiego, że jak mamy mniej figur, to jest pozycja łatwiejsza, mniejsza szansa na pomyłkę, ale mimo wszystko można też zrealizować przewagę bez wymieniania figur, więc tej zasady ściśle się trzymać nie musisz. Tym bardziej, że często widzę, że ktoś nie zrealizował przewagi materialnej właśnie przez to, że próbował za dużo figur powymieniać i sam sobie pozycję zepsuł. Więc okej, teraz jestem zmuszony, żeby nie stracić skoczka do wymiany i zagram sobie goniec D7. Teraz wymiana ma sens, bo wymieniam gońca z pola C8, który jest słaby, za dobrego gońca z pola B5, a nawet nie wymieniam tego gońca, tylko tego gońca zdobywam. Oczywiście nie było to w żaden sposób wymuszone, ale tego gońca zdobywam. Gram sobie goniec C5 i po prostu przejdę sobie figurami do gry. Jest końcówka, król może zostać w centrum, nie ma w tym nic złego, przychodzę sobie wieżą i nawet nie muszę zbytnio liczyć wariantów, po prostu poprawię sobie pozycję i się ta partia powinna zakończyć. Zagram sobie posunięcie może skoczek D1, żeby skoczkiem z pola B2, który nic nie robi, wrócić w jakiś sposób do gry i skoczek E3 szach. I w tym momencie jakby tą partię zakończyć. Zagram sobie szacha na polu D6 i zagram sobie posunięcie goniec G3. Grozi mat na polu D1, rywal się przed tym matem obronił, ale za cenę skoczka.
I w tym momencie mogę dać bardzo ładnego mata na polu F3, gdyby nie skoczek przeciwnika z pola G5, więc zagram sobie wieża D5, żeby tego skoczka zbić za chwilę i żeby tego skoczka realnie wygonić. Rywal jeszcze się broni, rywal nawet się nie broni, tylko kontratakuje, gra posunięcie wieża H3, chce mi zbić gońca na polu G3 i w tym momencie zbiję sobie na polu G5 po prostu i zdobędę sobie kolejnego pionka, więc mam już 3 figury więcej. Jeszcze moja wieża nie gra, więc oczywiście tą wieżę do gry sobie wprowadzę na pole D3 i dam przeciwnikowi mata na polu G3, więc bez hetmanów mat, wszystkie figury w ataku wzięły udział. Ładne zakończenie partii i zobaczymy, co powie mi na koniec Magnus. Powie mi, że jest to partia na dosyć wysokim poziomie i że jestem gotowy na następny poziom i w związku z tym widzimy się w kolejnej partii, w kolejnym odcinku już na kolejnym poziomie.